Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze, którą prowadzimy na tym wspaniałym, wspaniałym kanale. Coś się dzisiaj wysłowić nie potrafię. Dzisiaj lecimy dalej z jakże przepiękną grą, moi drodzy, wam się bardzo ona podoba, tak zauważyłem. I moi drodzy, okazuje się, że jestem trochę taki, wiecie, taki nieumyślny, <laughs> w sensie jestem trochę taki głupi, żebym to tak nazwał, bo tam jest kurwa przejście, widzicie, wystarczy przeskoczyć tam. I pytanie, czy nam się to uda. Okej, czyli najwyraźniej tak, nam się to udało. Jestem po prostu głupi. Dobra, co ja mam tu dalej zrobić? Tutaj mam najprawdopodobniej przejść, tak? Jak mam rozumieć? Dobra. O kurwa. No dobra. Tego. Ale czekaj, bo ja nie wiem, czy ja mam tam na pewno przejść. Nie wiem. Poczekaj, tutaj nie mogę włączyć tego. Tutaj nie mamy żadnego przejścia. No czysto... O! Przeskoczyłem. Nie wiem jak, ale przeskoczyłem. Dobra. Dobra, ja wiem, czego ta gra chce ode mnie. Nie, tu mogę przejść. A, okej, dobra. Nie wiem, ja jakoś staram się przechodzić to normalnie, ale jest ciężko, naprawdę. Dobra, gdzie ja jestem? Tu mam przejść, dobra. Moi drodzy, ja tej gry kompletnie nie ogarniam. Nie wiem... Pierwszy raz w ogóle gram w tą grę i naprawdę nie obczajam w ogóle nic tu, nie? Czy tu będzie strzelanina? Czy coś takiego może? Nie. Tu nie będzie nic. Tu będzie tylko bójka. Mogę się założyć. Dobra.
I'm at the CC.
Ogólnie dalej mnie gardło boli, ale wiecie, staram się powrócić do takiego zdrowia
That's it?
What did you expect?
normalnego już.
You can leave now. There's a service elevator nearby.
Wyjść do tego. Oj, to będzie ciężkie zadanie. Niezwykły atak dostałem. No to, czyli będzie nas coś tutaj atakować.
In the elevator. On my way down.
You make me proud, Faith. Well done.
What about me? I did all the work.
You too, Plastic.
Ty, plastik, cicho tam.
Nie wiem, ile jeszcze zostało do końca gry. Nie mam kompletnie zielonego pojęcia, bo jest to 8. odcinek. A, tędy miałem przejść, okej. Mam nadzieję, że nic mnie zaraz nie zaatakuje tu. O kurde!
Big explosion over here!
Ojej, oj. Jaki wielki wybuch w ogóle, ty.
I see it. That was the bubble monolith that blew up. Yeah, that explosion has KrugerSec going nuts. Faith, you should clear out and find shelter for a while.
She can come here. Kuma says it's okay.
Thanks, Plastic.
O, super! Wrogowie!
Until this thing blows over.
Kurwa, wiedziałem! Super! Pełno ich tu jest, z tego co widzę. Po prostu świetnie. Weźcie mnie, zostawcie, ludzie, ja tylko przebiegam, tak? Jestem tylko zwykłym parkurowcem, który sobie grzecznie przebiega, a wy do mnie strzelacie zaraz, no. No patrz, i nawala do mnie, no. Zostawcie mnie, proszę was. Dobra, nie będę śpiewał, bo na ostatnim odcinku przegiąłem trochę z tym śpiewaniem. No! Nie no, to są jakieś żarty, tak? Pisało wcześniej, że jak robisz parkour, to ci oni nie mogą przeszkadzać! A mi przeszkadzają, ja nie idziemy biec. Dobra, tu. Skocz! Zginę. Ginę. Ginę, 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 ginę. Cała wyczerpana ta jest. Jezu. Skacz. O. Leć! Tu. No nie tu! Wchodź, Boże! Nie wiem, ty jesteś aż taka przytępawa, czy o co ci chodzi?
I'm done with the decryption.
So, what's on there?
It's the entire blueprint for reflection. Everything. And it's way too complex to be just an upgraded grid link or something.
Okay. Can you call Noah?
Sure.
Plastic and Faith. Good to see you safe. What's the beat?
Plastic decrypted the drive. It contains the complete blueprint for Reflection.
Oh. We'll come back to the lair and we'll Figure out how to proceed. KrugerSec will be trigger happy for a while, so keep a low profile. And thanks for the help, Plastic.
Can I keep the drive? I want to study the blueprint.
You can keep it for now. See you soon, Faith.
Nie podoba mi się to, naprawdę.
Guarantee your safety.
Co? Podkurczanie? Szybki obrót? Nie wiem. Coś wziąłem, ale nie wiem, czy to mi pomoże w ogóle w daniu im jakby większych obrażeń, czy nie. Może coś to da, może nie. W ogóle rozmyślałem nad tym, żeby robić cięcia w trakcie wtedy, kiedy nic nie mówię, ale
Rife with rumors about the explosion. Some are blaming the runners.
But why would you bother?
Exactly, Plastic.
patrząc też na to, no ja bym te cięcia z miłą chęcią robił, naprawdę. Bo ja nawet jak też sam czasem patrzę na te odcinki i kompletnie nic nie mówię, to wiecie, to mam chęć faktycznie zrobić cięcia. Ale też patrzcie, ja mam 15-minutowe odcinki i teraz tak, jak zrobię taką, wiecie, dłuższą, w sumie dajmy przykład, dłuższą, nic, przez dłuższość czasu nic nie będę mówił, no to ten filmik mi się skróci o 1 minutę, albo nawet i o dwie będzie mi się skracał, także nie wiem, co tu zrobić, tak szczerze. Będę oczywiście starał się jak najwięcej gadać, jeżeli będę gadał po prostu same pierdoły, to nie wiem, albo napiszcie, żebym tyle nie gadał, albo po prostu powiedzcie, żebym w ogóle nic nie gadał. Tak, no i właśnie przez to, że w tym odcinku będę teraz miał takie zmiany. O Jezus, dobra, myślałem, że się nie złapię tego, ale jednak się złapałem. No dobrze, no to w takim razie postanowiłem, że nie będę robił zamułki w trakcie tego i po prostu... Dobra, myślałem, że rozpocznie się jakaś misja, ale chyba nie. I po prostu stwierdzam, że będę gadał tyle, ile będę mógł, oczywiście. Mamy już ponad 9 minut, prawie 10, no nawet jeszcze nie. Także co? Zobaczmy, a w trakcie cutscenek będę milczał.
You started this!
What the hell are you even talking about? Nice job on the bauble, by the way. Winning the Employees, huh? You're a damn psychopath, Rebecca. You always were.
Let me tell you something. If you ever took a stance on anything, Noah, I might care about your opinion. Contact me when you come to your senses. That is, if it happens before Kruger catches up to you. Faith, you've grown. Barely out of prison and already stirring things up. <laughs> Your parents would be proud.
They were talking about Elysium, whatever it was you stole from there.
Who was that?
Rebecca Thane.
The leader of Black November. She knew my parents.
Yeah, we were all part of the same group before. Anyway, Rebecca was always a breed apart. She thinks she can change the world by blowing it up. Faith, she wanted the Omnistat drive, the blueprint on it.
Why not give it to her?
Because in her own way, she's as dangerous as Gabriel Kruger. Reflection's obviously more than the conglomerate will admit, and I have a feeling Rebecca should be kept away from it.
Good, because I was going to offer it to Dogen.
I taught you well, didn't I? Not to take sides.
I do take sides. Our side. See ya.
Faith.
What?
Never mind. I'll see you soon.
Okej. <clears throat> No dobrze. Gdzie my teraz lecimy? Nie wiem. Ciężko mi się w ogóle skupić w trakcie nagrywki na fabule, bo ta fabuła jest taka strasznie pokomplikowana. I ja mam wrażenie w ogóle. Jeżeli wy coś w ogóle rozumiecie z tej fabuły, to cieszę się, że rozumiecie chociaż coś, bo ja ani trochę. Mimo że jest to 8. odcinek, ja ani trochę nic nie czaję z tej gry. Ale mam nadzieję, w sumie ta gra już się bardzo rozkręca, bo mieliśmy pierwszy wybuch. Coś się działo w końcu, a nie tylko bieganie, kurde, skakanie po dachach, żadnych cutscenek nie było takich. A teraz nagle jest taka cutscenka, także no nieźle. W ogóle mam nadzieję, że przez ten cały bo ja to nagrywam teraz w niedzielę, mam nadzieję, że przez ten tydzień, co teraz już będzie, czyli w poniedziałek, od poniedziałku, mam nadzieję, że tak, nie wiem, do piątku wyzdrowieję, chociaż odcinki i tak dalej będą pojawiać się codziennie, ale mam nadzieję, że do piątku tego, co teraz będzie, wyzdrowieję, bo naprawdę ja już mam dość takich chorób, gdzie mnie gardło boli, gdzie kompletnie nic nie mogę zrobić z tym.
Ale co mi to tam, wiecie, przeszkadza w nagrywaniu. Dobra, gdzie ja w ogóle biegnę? Ja biegnę naokoło? Nie, nie biegnę naokoło. Biegnę bardzo dobrze. Dzisiejszy dzień był dla mnie bardzo fajny. Nikt mnie nie zdenerwował dzisiaj. Także <clears throat> bardzo się z tego powodu cieszę. I mam chęć do nagrywania, także nie jest to odcinek, gdzie się frustruję. Jest to odcinek, w którym gadamy, biegamy i nic więcej nie robimy. Także no. <clears throat> I w ogóle rozmyślałem nad tym, żeby nie mieć tylko jednej serii cały czas. Na przykład takie coś, żeby mieć... No teraz zaczęliśmy tą, tak? I na przykład, nie wiem, skończymy tą, a będziemy mieli kolejną. To ja myślałem nad tym, żeby rozpocząć od razu jeszcze jedną serię teraz. Ale nie wiem, czy teraz mi się to opłaca, tak szczerze. Nie wiem, napiszcie, czy chcecie dwie serie naraz, żebym nagrywał. Napiszcie, co sądzicie.
No need. Let her in. Faith. To think you should humble me with a visit.
I'm sorry, I should have come sooner.
Far be it from me to judge. It's not like you owe me anything.
Look, about that, I've got something to square my debt with.
Don't be crude. I haven't seen you in 2 years and already you're talking about debt. Come. Machines make perfect food, but perfection is boring. It's the imperfections that truly make something unique. And so I like to occasionally introduce a human touch, a little imperfection.
You still have it. I thought...
I'd get rid of it. I almost did. You made me very angry, Faith. One could almost say it's your specialty, considering the extent to which you've recently aggrieved Mr. Kruger. He is out for runner blood. Whatever it is you stole from him must be very valuable.
It's the blueprint for reflection.
Ah, and you have it with you.
Not right now, but...
Then we will discuss your debt when you do. In the meantime, I believe a show of good faith is in order. Pardon the pun. Anansi have been remiss with their payments. A little human touch should set them straight.
All right, I get it. What do you need?
Go to the Anansi Emporium. I will update you along the way.
No dobrze, ja myślę, że zakończymy sobie w tym miejscu. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, subskrypcję na kanale, a ja lecę. Na razie.